Dzisiaj robimy bułeczki drożdżowe z nadzieniem z nutelli lub bez nadzienia. <laughs>
Nadzienie firmy czeku.
Drożdże instant. Wymieszać bezpośrednio z mąką, następnie dodać cukier, sól oraz ciepłe mleko.
Czy mówię ci, wpierdolisz do miski, zamieszać i jest gotowe.
Na ile jest wasz przepis?
Na 15 minut. Ej, pojedziecie po mrożoną pizzę? Ja tak na wszelki wypadek.
Dzisiaj piszę, że 500 gramów mąki.
Widziałem, zaraz ogarnę.
Nigdzie nie piszę te 500. Jak potrzebujemy 500, to musimy wrzucić 500.
Drożdże instant wymieszać bezpośrednio z mąką, następnie dodać cukier, sól oraz ciepłe mleko i delikatnie zacząć mieszać.
Teamwork.
Całe myślisz?
Nie chcecie mi polajkować
Nie no, musimy robi, wiesz, z całego.
Tak, dlatego brat zadzwonił, że ej, niech leci film, ja polajkuję, bo
No sobie da.
Dobra, nie wykorzystujemy całego, ale oni o tym nie wiedzą.
ja nie mogę. Powiedział, że on jest wspaniałym wyznacznikiem.
Dobra, trzymamy się tego przepisu.
Czyli całość.
To jest.
Jeszcze będzie dużo. Nie, dobra, tak. Jeszcze trochę.
Jeszcze trochę, dobra.
Jeszcze trochę.
Dobra.
Drożdże.
Drożdże, pokaż do kamery.
Drożdże firmy, nieważne. Wiesz co, bo to jest więcej drożdży, daliśmy więcej drożdży niż jest w przepisie i mniej mąki niż jest w przepisie. Więc... Wiesz co, dosypmy, dosypmy, chuj.
No dobrze, dobra.
Cała mąka. Cała mąka.
Teraz dymy, widzowie.
Teraz dymy.
Teraz dymy. No pa jak się dymi.
Dobra.
Ale po co ty to przesiewasz? Jak się wpierdolisz do gara, to dalej będzie mąka.
<laughs> Żeby nie było grudek.
Słuchaj, kurwa. Cwaniaku.
Nie.
Ale dodaliśmy jeszcze ten sól?
Mleko, czy raczej idzie do mieszanki?
Nie, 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 jeszcze nie dałem, ale dałem, ty dałeś mi drożdże.
Jak my umierzymy w ogóle cukier? To jest 50 gramów.
No.
<laughs> Jak my mamy to odmierzyć? Wiem! Ile jest tych drożdży?
10 gramów.
Nasypmy <laughs> do tego 5 razy i przesypmy.
14. 4. Ile gramów cukru ma łyżeczka?
Ale co ty wrzucasz? A, to wiesz co, zdradzę ci sekret.
50 gramów.
Okej.
Zdradź mi sekret.
Jak dasz za dużo cukru, to nie wybuchnie.
No, to.
4,5. Weź łyżeczkę. Teraz ty wrzucasz.
Raz. Dwa.
Teamwork.
Trzy.
Ale rozprowadź to trochę.
Nie, soli. Szczypta soli. Ile to jest szczypta?
Ile to jest szczypta soli?
Delikatnie, kurwa. 250 punktów.
Ile to jest 250 gramów mleka?
No jedna czwarta, jedna czwarta.
Ikei?
Weź jedną czwartą dalej na oko.
Nie, jak na oko?
No na oko!
Przecież to nie jest przezroczyste. Szklanka.
Nie, mamy miarkę, czekaj.
Taka no! Puszka Monstera ma pół litra, więc na pół.
O, dobra.
Trzeba wypić. Tajnym składnikiem jest Monster, a nie mleko.
O, no to w stylu, nie?
Dobra, ja sam.
Patrz. Okej, okej.
To sprawdziłeś za to możliwości?
Super.
Nie wiem jak. Zaraz zeskoczy. I co, dodać to tutaj?
Tak. Okej, widzowie, pamiętajcie, że kiedy bawicie się ze zwierzętami, musicie umyć ręce. Na pewno nie.
Słucham?
Tam nic tam nie ma?
Nie.
Tylko mleko?
Tak.
To kurwa, gdzie wy macie problem?
A co się pytasz?
Pochuchać?
No wpierdol tam.
No nie!
No tak!
No nie, no nie jest ciepłe.
No jak nie?
Zagrzejcie je, ludzie!
Ale serio będziemy podgrzewać?
No tak, jest napisane ciepłe mleko. Zdążymy to wymieszać, zanim stygnie.
Znaczy to chyba nie chodzi o to, żeby było, nie wiem, żeby kurwa się gotowało, tylko żeby nie było zimne, a nie było zimne.
Ale no,
Takie
No tak.
temperatura pokojowa.
cieplutkie.
No a myślisz, że jak stało na półce, to w jakiej było, kurwa?
Sklepowej.
40 stopni.
Ile to jest 40? Jak policzyć 40 stopni?
Nie, że...
Mam termometr.
Jak kątomierz trzeba.
Ale nie.
I teraz, widzowie, mieszamy.
Jak kurwa twarde to masło.
Jesteś polskich dłoni do wyrobienia tego ciasta.
No a to kolejny problem, bo masło ma być miękkie.
<laughs>
<laughs>
W zasadzie... No. Czy wy macie wszystkie składniki z lodówki?
No kupiliśmy je przed chwilą.
Nie interesuj się. Kupili przed chwilą, ja nie wiem, skąd to jest.
Firma mi się tu sugerowała, że mleko powinno być roztopione, więc... Tak moja mama mówi, a wiesz, ja jej ufam.
Wiesz co, na kanale bym tu dało trochę mleka.
No to dolej.
No to ja mieszam, kurwa, daj to. Co ja jestem?
Zagrzejcie sobie trochę więcej tego mleka, tak na wszelki.
Ale było odmierzone 250. Rację przyjmujesz.
O, ja ci kurwa gotuję wszystko.
Je!
Co zrobiłeś?
Ty!
Co zrobiłeś? Sitko trzymałeś.
Że jak już gotowe, to tak raz i musi tak jak przy...
Jakie ma być ciasto? Przeczytaj. No kurwa.
No wlej, no zobaczymy.
Popierdolone.
Już?
No nie, 15 minut tu piszę, mamy to wyrabiać. To są mleka.
Musi sobie tego piekarnika.
Stefan!
Co tam?
Proszę ocenić.
Cześć, to ja cały czas tu gadałem.
Jest kurwa... Sama mąka prawie.
Co to, stary, jest?
No, mówię ci, stary.
Co?
Więcej mleka czy mniej?
No więcej!
No.
No kurwa! To pół litra tu będziemy wlewać.
Pierdalaj tam. Mówiłem.
Pierdolę.
No to wlej!
Daj mi umyć łapy, bo mnie pojebie z wami.
No to wlej! Więcej!
Jak coś tą worku na śmieci, zamówimy tę pizzę po prostu.
A wiem, się nieangażować.
Nagramy początek od nowa. Robimy pizzę po japońsku.
Nie.
Czyli?
Czyli będzie to i na końcu wstawimy zamówioną pizzę. Let's go.
Dobra widzowie, zostałem opuszczony na kanale, nie wiem, kurwa, robi herbatę czy coś, nie było tego w przepisie. Będziemy wyrabiać na tym.
Szybciej, kurwa.
Proszę. <laughs> Proszę, wiadomo, trochę humoru nie zaszkodzi, wiecie, o co chodzi.
No, ja bym to zauważyłem.
Szybciej.
Pamiętacie ten odcinek, jak Naruto mieszał ciasto
Pierdolę, ugniataj to kurwa,
Nie no, żartuję,
na
ugniataj to, ugniataj to.
żartuję.
Siano.
Co?
Ty daj sobie mąki pod to ciasto,
To...
Ta właśnie no.
bo cię kurwa nie wejdą tej strony.
Tylko właśnie nie mamy prawie mąki.
No jak to kurwa nie?
No nie, bo...
Patera. Uniwersalna, tylko mało jej jest.
No właśnie.
Przecież wy kupiliście kilogram tej mąki.
Jak kilogram?
Nie.
Pół.
Serio?
No tak. Prawda?
To ziemniaczaną kupili czy co? Nie no, czemu normalnie?
Da się pół kilo kupić?
No właśnie, byłem prawie pewien, że kilo kupili.
Ty kurwa, może to był...
<laughs> Nie pierdol.
Weź zobacz.
Nie wierzę.
Gdzie to jest napisane?
W prawym dolnym rogu zazwyczaj.
Jest napisane w prawym dolnym typ 400.
Kurwa mać.
Cicho, cicho, nie. A, będzie więcej!
Okej, będzie więcej, dokładnie.
Chcesz więcej mleka?
No kurwa to za dużo.
Nie. Nie, wyrobi się całkiem ładnie już.
Zasyć można.
<laughs> Kurwa.
Ej, bez kitu, dobrze.
Jakie to twarde, ja pierdolę.
No to
Jak kamień.
Wiesz co jest jeszcze twarde? To ciasto.
Nie próbować.
Jak widzicie.
A gdzie to
Już robi nam się całkiem ładne ciasto. Bo oczywiście zastosowaliśmy dokładną ilość składników wszystkich.
Z tymi drożdżami to może być faktycznie problem, wiesz?
I co teraz?
Nic. Chuj tam.
Dobra, najwyżej będzie pierwszy odcinek niepowodzeniem.
Teraz na kono was zabawię ja.
Wiesz, bo ty będzie
Nie zabawię, po prostu będą gniatał, będzie timelapse, cześć.
To idzie na YouTube czy nie?
No pewnie tak.
Aż na publiczne?
No chyba. Ale sztunia, ja pierdolę, chcesz klepnąć?
Wydaje mi się, że oni kupili je dodać, zanim zaczęli je wgniatać.
Nie, nie.
Finalnie wyjdzie, że masło niepotrzebne. Nie, nie, nie. Posmarują je na końcu.
Nie gadaj, że trzeba było.
Nie.
No właśnie. Prawda? Daj mi trochę mąki.
No właśnie.
Ciekawa lektura?
Bo tu nie pisze nigdzie. Tu nic nie wspominają o maśle.
No to nie trzeba.
No ale w składnikach jest, że jest masło.
No to nie trzeba. A to dla wyglądu. Nastroju.
Ziom, gdzie tu jest masło w tym?
No tu powinno być.
Drożdże instant wymieszać bezpośrednio z mąką, następnie dodać cukier, sól oraz ciepłe mleko i delikatnie zacząć mieszać składniki. Dodać żółtka i po połączeniu składników i krótkim wyrabianiu dodać miękkie masło. Wyrabiać, aż ciasto będzie gładkie i elastyczne około 15 minut. Dodaliście jajka, chłopaki?
Nie.
W ogóle?
Zapomnieliśmy.
<laughs> Ja pierdolę.
Bo ja przeczytałem to pierwsze.
No kurwa.
Kurwa, wy macie tak rozjebane attention span do TikToka, że
Nie, nie, patrz! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Chodź tu, chodź tu, chodź tutaj.
Chodź tu, patrz, patrz.
dwóch zdań
Nie, nie,
Chodź
bezpośrednio.
nie, patrz, chodź, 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 nie patrz.
tutaj, chodź tu, chodź tu.
Tu jest ewidentnie napisane w tym pierwszym. Żeby te rzeczy, które daliśmy,
Tak.
I delikatnie zacząć mieszać składniki.
O kurwa, jest masło. Faktycznie. <laughs> Dobra, czekaj.
Dominik, przedstaw mi swój tok rozumowania. Kiedy zaczęliście wyrabiać ciasto przez około 15 minut?
Teraz.
15 minut temu.
Teraz
No właśnie, a dodaliście przed tym żółtka i po połączeniu składników i krótkim wyrabianiu dodać miękkie masło?
Nie, tu nie masz. Kurwa, jest żółtko.
Stary, wy nie umiecie dwóch zdań bez utraty skupienia przeczytać.
<laughs> Okej.
Czyli co teraz? O, się klei.
Otwórz to ciasto, tak.
<laughs> A po co?
Dominik, ono... Pokaż, jakie ono jest. Wrzuć to z powrotem. Ja nie wiem, czy to ciasto da się uratować, bo nie byłem nigdy w takiej sytuacji. Ale spróbujcie tam wrzucić, dodać te składniki i może coś z niego będzie.
Spokojnie, spokojnie.
Ok.
Dziko zobaczyć kota.
200 gramów. 200 gramów. 100 gramów, czyli połowa tego masła.
Ty musisz przekręcić. A czekaj, gdzieś ci to włożę.
Jajek?
Dobra. Ty byś lepiej zrobił?
Oj, dzisiejsza młodzież.
Stare dziady, kurwa. Śmieją się z nas. A rozpraszali nas od samego początku.
To prawda.
Co?
Nic, nic.
Nic, nic, nic!
Zobaczysz na nagraniu.
Ja was zawsze wspierałem.
Ta?
Nieprawda.
Jajkak nie przypomniałeś.
Chciał zobaczyć, aż upadniemy.
Przecież nie patrzę, co tam robicie.
No właśnie! A powinieneś.
Miałeś rozwrować.
To dodajesz to? A czy on...
Zaraz, niech chwilę poleży. Tam w tym cieple trzeba... Co? Nie, będę spokojny, nie będę krzyczał. Trzeba odseparować żółtka od białka. A, kurwa, dobry w to jestem. Faktycznie daliśmy więcej mąki, więc... Przydałoby się znacznie więcej mąki. Weź tej mąki. Dosyć mąka. Jeszcze trochę mąki będziemy potrzebować.
Już.
Daj na postawię sobie. Ej, yo. To się uda, to się uda, widzowie.
To <laughs> się uda.
Widzę potencjał.
No, ty jako jedyny.
I wiecie co, widzowie, w was też widzę potencjał. Jakikolwiek cel pragniecie osiągnąć w życiu, o cokolwiek się staracie, czy to zdalna sesja, czy cokolwiek. Uda wam się. Tak samo jak nam się uda naprawić to ciasto. Jak nam się nie uda, to porzućcie wszystkie marzenia. Nie uda wam się nigdy.
<laughs> Nigdy się nie spełnią.
<laughs> Nigdy się nie zmieni. Jeszcze trochę mąki. Jeszcze ciupinkę.
Kurwa, stać na Nutellę 25 zł za opakowanie?
Myślisz, że takie chujowe ciasto jakby dostało Nutellę,
No tak! Tak samo jakbyś sos dodał do czegokolwiek.
to jakby kurwa, jakby stary, jakby wieśniak kurwa w 1400 roku, co pracuje na farmie, zjadł taką delicję kurwa, jak lasagne z Biedronki.
On na pewno korzysta z tego przepisu.
Przecież kubki smakowe by wybuchły, stary. No, mniej więcej.
Dobra, jeden chuj. Jakie mniej więcej?
No mniej, myślisz, że my tu kurwa, myślisz, że...
Mniej więcej to było twoje pół kilo mąki.
No dobra.
Panie ekspert albo ekspertka.
Chodźcie zobaczyć, no. Takie odratowane to ciasto w miarę.
No niezłe.
Jakby po tym, co my z nim zrobiliśmy, nie wygląda źle.
To było częścią planu.
Znaczy... O, woda.
No.
Tak. Chcesz to zrobić? Już zapierdalamy. Już, bezę.
Co zrobisz?
Co to jest?
O, no.
No już.
To w odcinku dla Patronite'ów.
To making of będzie, wiesz? A chuj to do michy.
Jakaś ścierka. No bo musi urosnąć.
Ja pierdolę. Nawet mi herce nie wyrabiają.
Co?
Patrz, elegancko urosło. Ja jej podniosłem wcześniej, więc przed chwilą, ale jest dużo większe.
Jest dobrze czy nie?
Już nagrywa się?
Tak.
Dobra, widzę, wracamy.
O kurwa, jakie wielkie.
No, mówiłem. Widzicie, ciasto urosło. Weź po... <laughs> Dobra, okej. No bo...
A ty byś zjadł naraz pewnie. No.
Cieszcie się, bo będzie takie dobre, że nie będziecie mogli przestać jeść.
Ale będzie się zazdrościć smaku.
Dobra.
O kurwa. Dzisiaj napisałem do mamy. Hej mamo. Słuchaj, bo będziemy gotować z znajomym i czy polecasz może jakiś fajny przepis, taki w miarę wymagający, ale nie żebyśmy umarli, nie? Robiąc to. I moja mama wykazała się wielką pomocą, odpisała mi: szukaj w internecie. Co się stało?
Czego wy chłopaki nie robiliście na liście?
Czekaj.
Proszę.
Oni są. Ziom, weź po prostu urwij kawałek ciasta i zrób z niego kulkę.
No właśnie nie masz tego uformować, coś takiego, a nie rozwałkować.
Znaczy...
Dawid, poważnie, rybale.
Okej, dobra. Okej, chyba że zrobimy takie jedno kurwa wielkie. Patrz i tu... <laughs>
I to ty tutaj daj Nutelli teraz.
Tak.
Ej, wiecie, ja mam lepszy pomysł.
Ale to jest elastyczne.
Zupełnie jak plastelina. <laughs> Niemożliwe.
Mogliśmy plastelinę wpierdalać po prostu. Kurwa. Tak ma być?
Nie wiem. O, wierzch bułeczek posmarować ostrożnie roztrzepanym jajkiem. To jest chyba opcjonalne. No nie wybuchnie, jeżeli tego nie zrobimy. To będzie na papierze do pieczenia i tak więc.
Co? Zrób lepiej!
Oni są cwani, bo siedzą i nie próbują, ale...
Co mam?
Papier do pieczenia.
Nie wiem.
Raczej
Czy folia aluminiowa czy co działa tak samo jak papier do pieczenia?
się nada. Nada się.
Wybuchnie?
Nie wiem.
No kurwa, wybuchnie?
Tylko...
Słucham? Nagrzewasz ten piekarnik? Pierdolę.
Kurwa nagrzewacie, jak jest otwarty.
Nie włączył go nawet.
Zapomniałem.
Kurwa, ty rozumiesz, co to znaczy dobrze sklejone brzegi?
No dobrze było, a twoje kurwa jakie jest? To drugie. No, to jest dobrze sklejone.
Dobrze będzie jak
A będzie pyszne, bratku mnia. Nie, ja mam wiarę w to. Nie wiem, czy jeszcze, czy już opuściłeś?
Jesteśmy jedynymi osobami, które w to jeszcze wierzą.
Ale... Chyba tak.
A będzie im łyso później. Nawet jak będzie twój ohydne.
Jak mówię, że no o jest, ale pyszne, to wtedy spróbuję.
Co to teraz? Kibla, nie? No, tak sobie kibla.
No okej, ty nie nagrywa się.
Co ty gadasz?
<laughs> Ha, patrzcie jaką mam minę. <laughs>
Co to? Trzeba z tego miejsca przeprosić każdego rodzica, który to zobaczy. Jak kończy nam się Nutella.
To jeszcze pecz, kurwa. Dobra widzowie, chwila prawdy. Znaczy za 15 minut.
Za pół godziny.
15.
15 minut ma wyrastać?
O kurwa mać.
Co, rosną?
No.
A się pewnie zbił w taką jedną kurwa masę.
Jo, a się rozjebały tam w ogóle.
No. No hot dog.
Ej, teraz ładnie pachnie właśnie. Powiem wam, ładnie pachnie przynajmniej.
Patrzcie. Patrzcie, skurwysyny. Możemy już wyjąć chyba.
Nie będą przedmioty w stylu spodnie lila albo...
No myślę, że tak.
One się rozpierdoliły. Ła. Ciepło.
Tak.
No, poczekaj chwilę.
Stary, ja zobaczyłem, jaki dotykasz to ciasto jak plastelina.
No, dobrze jest.
<laughs> Dobrze jest.
No nie. No.
Ła. <laughs> Może mąki dodamy.
Nie! Chodźcie.
<laughs> Ja pierdolę.
Produkt końcowy. Dobra, jakiś tam amatorszczyzna.
Dobra, dwa najładniejsze.
Przecież to jest surowe.
Nie.
No jak nie?
Pachnie czekoladowo.
Ej.
Zjadliwe jest.
Dobre, znaczy, okej, może dobre to, ale...
To naprawdę. <laughs> Nie! W sensie...
Znaczy, czekaj, bo nie dotarłem do czekolady jeszcze.
Naprawdę.
No, nie, serio, serio, nie prawda.
Nie, naprawdę. Git jest.
Znaczy, to nie jest tak, że nie wątpię, że to jest dobre. Tylko po prostu nie chcę.
Okej.
A wy?
To twoja strata.
Ja już jadłam.
No ja po prostu nie wierzę w wasze umiejętności kulinarne.
No to gryz.
<laughs> No ono powinno mieć taki kolor?
Mhm.
Nie, nie możesz. Za dobre i wybuchną ci kubki smakowe.
Myślę, że byłoby lepsze, jakbyście od razu dodali jajka.
Nie no, jedno i to samo, i tak się zmieszało wszystko. Miesza, uratowaliśmy.
I więcej drożdży.
Przecież będzie na filmiku, wszystko po kolei dodawaliśmy.
Nie mąki.
Dobra, spakujemy im na wynos. <laughs> Rodzicom dacie.
Wyjebiemy gdzieś przez...
Proszę, częstujcie się, dzieci.
Boże, jakie abominacje.
Ale naprawdę jest to hit.
Ej, gdzie jest ten mój?
Naprawdę.
Co z nim zrobić?
No nie chcę go pokazywać. Może mąki więcej.
Jak wy to zlepiliście?
Trzeba było pomóc.
To są i tak te lepsze.
Nagranie jest chyba z 2 godziny, z czego dźwięku z 3.
Z czego godzina to obrażenie mag.
Że nie obrażaliśmy, to nie obrażaliśmy, <laughs> o co ci chodzi?
No właśnie.
Tytuł możesz taki dać. Filmik, na którym nie obrażamy magii.
Dla odmiany nie obrażamy mag.
A wy co, na chipsach jedziecie?
Wiecie, że w tym chemii, a tutaj świeżo robione.
Prosto z piekarni.
Teraz chodzą jak świeże bułeczki.
Opinia, opinia testera, opinia testera.
No.
O. Czemu jest tak przybliżone?
No. Zjadliwe?
Zjadliwe.
No.
Let's go.
Let's go!
Let's go.
Mamy to! Gdybyście potrzebowali kucharza na jakieś prywatne przyjęcie bądź coś.
Wesela obsługujemy, chrzciny, komunia. Rozwody.
Pogrzeby.
No dobra, ja wiedziałem.
Dzwońcie. Dzwońcie numer 692 137 420.
Ej, naprawdę są dobre. Znaczy, nie, że nie wiedziałem, ale...
Let's go, mamy na kamerze opinię eksperta.
Mamy dwóch kucharzy, jeden niedowiarek. Po prostu nie wierzy.
No.
Mieści się więcej na tacy.
Pamiętaj, że możesz to ciasto zamrozić i upiec je na imprezę. Jak to będzie?
A kiedy?
O ja pierdolę.
Bez kitu. Ale nie powiemy nikomu, powiemy, że czyjaś mama to zrobiła.
Nieważne kiedy, jakby będzie w zamrażarce.
No, let's go!
Okej.
No, let's go.
Mamy to!
I wtedy nikt nie powie: twoja mama zrobiła takie kurwa niedobre. <laughs> Nikt tak nie zrobi.
I na końcu powiemy, nie? Wszyscy będą mieli skoszoną minę, nie? Ale nie będą mieli serca.
Tak.
Zróbmy vloga jeszcze z tej imprezy. Będzie.
Ja pierdolę. To co, wstawmy to, co zrobiłeś i tą połowę zamrozimy.
Dobra, to... Dobra. Git.
Poważnie myślę nad kolejną.
Let's go! Let's go!
Co powiedział?
Dobry, to ja jestem. Wiesz, Mikołaj, że nie lubię gadać do kamery?
Wiem.
Jest prawdziwy taste test, ja to robię. Są dobre, jakby ktoś nie wierzył.
Ja nie wierzę.
A jeżeli są to moje ostatnie słowa po zjedzeniu tego ciastka, no to nie wiem, co mogę powiedzieć.
Dobra.
Jestem pod wrażeniem, że to się udało.
Wiem, trochę mało mąki następnym razem.
Musimy do małpy młynarza napisać.
Na zamówienie będzie nam 6 ton mąki przywoził. I ty...
Nie wiesz, jak mnie cieszy ten widok.
Nie, w sensie?
Ale dobre, nie?
No dobre są, no, od początku wierzyłem.
Let's go!
Ja pierdolę.
Mamy to!
Nie, zajebiście, zajebiście.
Trzy razy powiedziałem, że mi smakuje.
Kuchnia totalnej porażki.
Tak.
Przepis wyszedł, każdemu smakował, każdemu to spróbował.
To prawda, to prawda, to prawda. Byli tacy, co wątpili, ale...
Są wywiady, później będą. Kolejna partia już się grzeje. Operujemy na ślubach, weselach. Co? Dobra, kościół.
Po grzebach, rozwodach, chrzcinach.
Aborcjach.
Tak, też.
Na rodzinach.
Tak.
Dobra. To tyle.
Wampirem.
Nice.
Przegrzał się.
Zajebiście.